Siema, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku, w odcinku, w którym omówimy sobie jedno konkretne zagadnienie, skupimy się tylko i wyłącznie na nim. Mianowicie, moi drodzy, chciałbym Wam dzisiaj przedstawić metodę rozwoju nóg, która jest absolutnie absurdalna i nie ma nic wspólnego ze zdrowym rozsądkiem, ale czasami takie, z, takie metody mają swoje zastosowanie. Wasze nogi nie rosną. Zakładam, że jest tutaj wiele osób, które chce rozbudować swoje nogi. Twierdzi, że nie ma genetyki, ora te nogi, robi progresję, regresję, różne dziwne ćwiczenia, trzyma się podstaw, bądź trzyma się wymyślnych treningów i te nogi nie rosną. Oczywiście powodów, dlaczego te nogi nie rosną, może być wiele, ale bardzo często takim powodem jest stagnacja. Jak tą stagnację zwalczyć, jak przebrnąć przez tą stagnację? Tak jak w przypadku treningu ramion, tak w przypadku ramion i barków mieliśmy ten feeder workout, który może delikatnie wspomóc tą, tą syntezę tych protein i odżywić ten mięsień i pomóc w, w ich rozwoju. Tak w przypadku nóg mam dla Was rozwiązanie, które jest tylko i wyłącznie przeznaczone dla osób o silnych charakterach i silnych nerwach i które są odporne na ból i które chcą, żeby te nogi się rozwinęły. Zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. Powiemy sobie o treningu nóg. Jak je rozwinąć? Już Wam zdradzę sekret. Słuchajcie, zagadnienie, które nazywa się, właściwie to się jeszcze nie nazywa i chyba do Was będę miał prośbę, żebyście nazwali ten typ treningu, tę, tą metodę po swojemu. Myślę, że zwycięzca, najciekawsza nazwa będzie nagrodzona przeze mnie puszką Eno Exploda. Jakbyście nie widzieli takiej zajebistej przetreningówki, która wystrzeli Was z butów. Ja absolutnie której nie polecam stosować właśnie podczas tego zabiegu, bo bardzo mocno może uszkodzić Wasz układ nerwowy. Zresztą to jest bardzo wymagające, wymagający zabieg, więc tutaj proponowałbym wszystkie stymulanty, wszystkie przetreningówki, wszystko, co daje Wam jakiegokolwiek kopa, odstawić na bok. Słuchajcie, zauważyłem na przestrzeni lat, trenując moich podopiecznych, że no, czasami trzeba spróbować czegoś bardziej drastycznego, czasami trzeba spróbować czegoś, co zupełnie nie jest wiedzą książkową i badaniami żadnymi nie jest poparte, a okazuje się, że w rzeczywistości przynosi naprawdę ciekawe rezultaty. Ciało ludzkie jest nieodgadnione i to zagadnienie, które ten typ treningu, który w, w, czasami gdzieś tam stosuję z moimi podopiecznymi, też jest dla mnie niezrozumiały, ale działa, ale działa. Słuchajcie, mianowicie chodzi o to, w przypadku treningu nóg zakładamy, że wszystkie elementy układanki są w punkt. Że i tutaj dieta jest w punkt, i trening jest w punkt, i jakieś tam wspomaganie jest w punkt, regeneracja, cała ta otoczka, wszystko się zgadza. Robimy wszystko na sto procent i szkity nie rosną. Co wtedy zrobić? Bardzo Bardzo wiele razy zdarzyło mi się, że takiego mojego podopiecznego, który a to genetyki nie miał, bo tak twierdził, zdarzyło mi się potraktować właśnie takim typem treningu i to przynosiło fenomenalne efekty. Co robimy? Trenujemy nogi codziennie przez okres tygodnia, dziesięciu dni, w zależności, może to być nawet i do dwóch tygodni, ale to tylko i wyłącznie w przypadku osób, które są w stanie to zdzierżyć. Po czym zaprzestajemy zupełnie treningu tych nóg przez okres tam przynajmniej miesiąca, bo myślę, że tyle będzie potrzebował nasz układ nerwowy, żeby się zregenerować. Oczywiście w dalszym ciągu trzymiemy dietę, to nie jest tak, że przestajemy, kończymy ten, ten schemat i, i zaprzestajemy diety, jakby zaprzestajemy treningi. Na pewno byłoby wskazane, żeby tydzień pauzy zrobić, sobie zrobić po takim, po takim zabiegu, tylko i wyłącznie ze względu na nasz układ nerwowy. Nasze mięśnie sobie poradzą, one dojdą do siebie, ale układ nerwowy będzie potwornie zmęczony po takim zabiegu. Jak to wygląda w praktyce? Wygląda to w ten sposób, że codziennie taka osoba wykonuje sobie, wybiera sobie dwa ćwiczenia. Jedno na mięśnie czworogłowe, jedno na mięśnie dwugłowe i robimy powiedzmy po dziesięć serii na mięśnie czworogłowe, dziesięć serii na mięśnie dwugłowe. Czy to będą jakieś przysiady, później uginania leżąc dla przykładu, bądź martwy ciąg na prostych nogach. nogach. Kolejny dzień to są na przykład tylko i wyłącznie wyprosty, robimy dziesięć piętnaście serii. To cały czas to ma być tylko lekka stymulacja, no to nie ma być pełnowymiarowy trening, tak jak robicie zazwyczaj, półtorej godziny takiego zarzynania, bo to by po trzech dniach się skończyło bardzo źle. Podejrzewam, że nie tylko wasz układ nerwowy, ale wasz układ ścięgien, stawów i tak dalej też by wysiadł, więc to chodzi o to, żeby dosyć mocno przez, zastymulować te nogi, ale to nie ma być pełnowymiarowy trening. Codziennie zmieniamy sobie bodźce, codziennie dajemy inną formę, y, jakieś inne ćwiczenie. To mogą być, słuchajcie, nawet dwa ćwiczenia po pięć serii. Y, zakres powtórzeń między dziesięć, dwanaście, piętnaście, jak chcecie, to może być dwadzieścia powtórzeń. Musicie, musicie rozłożyć siły. Każdy organizm jest inny. Współpracując z moimi podopiecznymi, wiem, który z nich na ile sobie może pozwolić, wiem, jaką ma objętość treningową, wiem, jak, jak wygląda wspomaganie, wiem, jak wygląda dieta i dlatego możemy sobie mniej więcej założyć, ile to wszystko będzie trwało. No nie mogę wam powiedzieć sztywno, że słuchajcie, tydzień to jest taki bezpieczny okres, że możecie sobie coś takiego zrobić. Ten okres już dziesięciu dni czy dwóch tygodni, no to już jest wszystko bardzo indywidualne i tutaj wszystko trzeba przemyśleć, rozłożyć to w czasie, bo wiecie, każdy z was pracuje, chodzi do szkoły, no niektórzy nie pracują, ale to dlatego mówię, każdy przypadek jest indywidualny i trzeba to dograć, dobrać do odpowiednio do, do każdej osoby. W okolicy takiego treningu, jeśli stosujecie jakieś wspomaganie, w okolicach tego treningu wszystkie jednostki wsparcia stosujemy wokół właśnie tego treningu, żeby jak najszybciej się zregenerować. Jeśli stosujecie jakieś G H, stosujecie I N S E i tak dalej, i tak dalej, Wszystko oczywiście, to nie mogę Wam tutaj podać takiej gotowej recepty, ile masz tego stosować, ile masz tego stosować, bo to jest wszystko dobierane indywidualnie, ale to chodzi o to, żeby to było wszystko umiejscowione wokół właśnie tego treningu. Żeby nie rozwalać tego na cały dzień, tylko wokół właśnie tego treningu, żeby maksymalnie szybko zapoczątkować ten proces regeneracji i być gotowy na kolejny dzień. E, oczywiście w perspektywie tego tygodnia, bądź tych nawet dwóch tygodni, no to, to nie jest coś, co spowoduje, że codziennie będziecie po centymetrze dokładać do, do, do tej, do tej giry, bo tak się nie stanie, ale to jest coś, co pomoże Wam w jak w miarę szybko się regenerować z tego i jakby nie podupać zupełnie, jeśli chodzi o muskulaturę. Niestety, po takim całym zabiegu mięśnie nóg wyglądają bardzo źle. To musi się nastawić, że te mięśnie będą wypłaszczone, że będą Was bolały, że te stawy Was będą bolały, ale taki jest właśnie koncept, żeby zaszokować ten organizm. Później ten organizm potrzebuje trochę, wiadomo, tego czasu. Tak jak powiedziałem, ten pierwszy tydzień yy, robimy sobie zupełną pauzę od treningu, żeby zregenerować układ nerwowy. I myślę, że przez kolejne trzy cztery tygodnie nóg nie tykamy w ogóle. Yy, tak patrząc z perspektywy czasu na to, co yy, robili moi podopieczni, co im się udało, udało osiągnąć, to to każda, każda z tych osób zyskiwała jakiś benefit. To był naprawdę zauważalny progres. Myślę, że tak jak mówię, no, w okresie tych dwóch, trzech miesięcy już po takim zabiegu notowaliśmy tam, myślę, że około dwóch do czterech, pięciu centymetrów w obwodzie tego, tej, tej nogi więcej niż przed takim zabiegiem. No pięć centymetrów to zdarzyła mi się w sumie jedna osoba, ale to była taka osoba na dosyć mocnej masie, dopiero zaczynaliśmy ten, ten okres masowy, więc te pięć centymetrów to mogę powiedzieć, że to wiadomo gdzieś tam w jakimś stopniu to była woda, ale myślę dwa trzy centymetry jesteście w stanie absolutnie zrobić. Tylko pamiętajcie, to wszystko musi być tak samo połączone z nadwyżką kaloryczną, więc jeśli przygotowujecie się do startu, to absolutnie nie róbcie czegoś takiego. To by był strzał w kolano albo i gorzej. Nie możecie liczyć na to, że osiągniecie jakiś benefit z tego, będąc na deficycie kalorycznym, bo tak się nie stanie. Pamiętajcie, tak samo w przypadku feeder workout, jak i tego treningu nóg codziennie przez tydzień czy dwa, musicie być w nadwyżce kalorycznej, wtedy macie największe szanse na rozwój. Eee, chyba tyle. Słuchajcie, moi drodzy, jakbyście chcieli jakieś specyficzne dane, specyficznie dobrać ten trening do siebie, jakieś informacje takie bardziej szczegółowe, to oczywiście zapraszam do, na moją stronę w w w kropka karol stuglik kropka com. Tam możemy nawiązać współpracę. Zapraszam serdecznie. A za dzisiaj Wam dziękuję. Oczywiście piszcie w komentarzu, jakby się mógł ten trening nazywać, bo nie mam bladego pojęcia. Próbowałem kilka razy nagrać wstęp do tego odcinka i nie przychodziło mi nic do głowy, jak ja bym mógł ten trening nazwać. Dlatego zapraszam Was bardzo serdecznie. Łapka w górę, łapka w dół, komentarz pozytywny, negatywny oczywiście, nazwa treningu, subskrypcja i widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki!